Cześć, witam Cię na piętnastej lekcji. Porozmawiamy o zarządzaniu jakością. Zarządzanie jakością to kluczowy proces, który ma na celu zapewnienie, że dostarczany produkt spełnia określone wymagania i oczekiwania interesariuszy. Obejmuje zarówno działania zapobiegawcze, mające na celu minimalizację problemów jakości, jak i działania naprawcze, które szybko reagują na występujące niedociągnięcia. Na początku projektu ważne jest, aby zdefiniować jasne standardy jakości, które będą stosowane do oceny produktu. Standardy te powinny być oparte na wymaganiach interesariuszy, przepisach prawnych oraz na najlepszych praktykach w Twojej branży. Na przykład w projekcie tworzenia nowego oprogramowania można zdefiniować standardy jakości, takie jak czas reakcji aplikacji, liczba błędów krytycznych oraz zgodność z normami bezpieczeństwa. Te standardy powinny być dokumentowane w tak zwanym planie zapewnienia jakości, czyli Quality Assurance Plan. Zespół projektowy powinien być dobrze poinformowany o standardach jakości i ich znaczeniu dla sukcesu projektu. Szkolenia mogą pomóc w zrozumieniu oczekiwań oraz metod zapewnienia jakości. Na przykład możesz zorganizować warsztaty, na których członkowie zespołu będą mogli zapoznać się z technikami zapewniania jakości, takimi jak analiza ryzyka, techniki testowania oraz standardy branżowe. To pomoże Ci w zwiększeniu świadomości i zaangażowania w kwestie jakości. Aby zapewnić, że końcowy produkt spełnia określone standardy, regularne testy i oceny jakości są niezbędne. Mogą one obejmować testy jednostkowe, integracyjne, systemowe oraz akceptacyjne. Na przykład w przypadku projektu informatycznego możesz wprowadzić cykliczne testy funkcjonalne na każdym etapie rozwoju. W przypadku wystąpienia problemów z jakością kluczowe jest szybkie ich zidentyfikowanie, analiza przyczyn oraz wdrożenie działań korygujących. Dzięki temu można zapobiec ich powtórzeniu w przyszłości. Na przykład, jeśli podczas testów wykryjesz poważny błąd w oprogramowaniu, zorganizuj spotkanie zespołu w celu omówienia przyczyn błędu oraz zaplanowania działań naprawczych. Może to obejmować dodatkowe testy, przeszkolenie zespołu albo modyfikację procesów pracy. Zarządzanie jakością to proces ciągły, który wymaga regularnych przeglądów i doskonalenia. Analizuj wyniki, identyfikuj obszary do poprawy i wprowadzaj zmiany, które zwiększą efektywność procesu zarządzania jakością. Na przykład po zakończeniu projektu możesz zorganizować retrospektywę, podczas której omówisz, co poszło dobrze, a co można poprawić w przyszłych projektach. Zbieraj również opinie członków zespołu oraz interesariuszy i prowadź wnioski do przyszłych projektów.
Podsumowując, definiowanie standardów jakości, szkolenie zespołu oraz regularne testy i analiza problemów to podstawowe kroki w procesie zapewniania wysokiej jakości produktów. Wprowadzenie kultury ciągłego doskonalenia pozwala na lepsze dostosowanie się do zmieniających się ciągle wymagań i oczekiwań, co z kolei przekłada się na wyższą jakość pracy oraz większe zadowolenie interesariuszy. Do zobaczenia na kolejnej lekcji.